Władzę stać na gest. Zdecydowano. Na dwudziestopięciolecie P R L-u będzie samochód dla przysłowiowego Kowalskiego. Spełnią się marzenia i starych, i młodych Polaków. Ma być produkowany mały, tani, prosty w obsłudze, ekonomiczny samochód. Docelowo fabryka opuszczać ma około stu pięćdziesięciu tysięcy aut rocznie. Polska z rozmachem wkracza na drogi i bezdroża motoryzacji. Maluch, czyli Fiat sto dwadzieścia sześć P, pojawił się w momencie, gdy socjalizm w Polsce zmieniał twarz. Miał być dla ludzi. I tak już pozostał, stając się najczęściej spotykanym pojazdem na polskich drogach.
Jest, jest.
Kupiłam sobie już.
Tak? Tego?
Nie, tego nie. Kupiłam młodszego sobie, ten jest stary rocznik. Ja potrzebuję młodszy.
Co panu strzeli? No, to, że jest sporo części wymienionych, nie? Na nowe, no to jedynie to mogę zareklamować. No.
Teściu mi trochę dołożył, wie pan. Także no niestety nie da się, żeby tak człowiek sam sobie uskładał. Ale dzięki pomocy jednego, drugiego człowiek się dorobił. Teraz się trzeba rozstać, bo jest człowiek w pewnym wieku i musi dołożyć córce. A my już musimy przejść na trochę starsze.
Ludzie muszą żyć nadzieją. Polacy pierwszy raz tą nadzieję mieli w czterdziestym piątym roku, potem w pięćdziesiątym szóstym roku i zmiana ekipy w siedemdziesiątym roku po wydarzeniach grudniowych była takim następnym balonem e, nadziei. E, w-, polityka ekonomiczna Gierka sprzyjała konsumeryzmowi, konsumpcji, a więc mały Fiat, Coca-Cola, e, Marlboro, e, swobodne wyjazdy, e, do N R D, rozluźnienie w możliwości wyjazdów za granicę. To wszystko stwarzało taką atmosferę społeczną przyzwolenia, zachęty. Za tym szła bardzo taka radykalna, a jednocześnie dosyć umiejętna w początkowym okresie propaganda, nazwana później propagandą sukcesu, że Polak potrafi, my wszystko potrafimy zrobić lepiej niż inni, jesteśmy potęgą gospodarczą, Polska dziesiątą potęgą świata, takie było hasło. Społeczeństwo przez pierwszych kilka lat chętnie przyjmowało te hasła i wykorzystywało te wszystkie możliwości, które się pojawiły.
Umowa z Fiatem została podpisana w październiku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego pierwszego roku. Z rozmachem rozbudowano zakłady w Bielsku Białej i Tychach. Wreszcie jest. szóstego czerwca siedemdziesiątego trzeciego roku z linii montażowej zjechały pierwsze egzemplarze długo oczekiwanego samochodu. Początkowo składał się całkowicie z części włoskich. Później to się zmieniło. Uruchomiono cały system przedpłat i talonów, rozbudzając nadzieję w myśl propagandowego sloganu Polski Fiat sto dwadzieścia sześć P samochodem dla ciebie. Pierwsze strony gazet grzmiały. Uruchomienie produkcji samochodu małolitrażowego. Obrady egzekutywy K W, P Z P R z udziałem towarzysza Gierka. Do narodu przemawiał dyrektor fabryki.
Dzisiejsza fabryka samochodów małolitrażowych zmierza do produkcji rocznej rzędu trzystu tysięcy sztuk samochodów. Chcemy produktami tej fabryki rzeczywiście zmotoryzować Polskę. Chcemy, żeby samochody tu produkowane były najbardziej popularne na polskich drogach.
Było to wszystko robione z olbrzymim entuzjazmem, zaangażowaniem, bez liczenia się, czy jest ósma czy dziewiąta wieczorem i po prostu nikt na tę sprawę nie zwraca uwagi. To po prostu było coś zupełnie nowego. Nie było takiej fabryki, która powstawała od nowa, od zera, praktycznie biorąc, z wykorzystaniem tylko oddziałów jak W S M. W związku z tym wszyscy entuzjaści samochodów tu się pojawiali i tu pracowali, będąc od początku odtworzenia. Miałem możliwość obejrzenia pierwszych Fiatów sto dwadzieścia sześć, które przyszły z Włoch, jeszcze zakryte jako tajne. Później rozpoczęła się produkcja pierwszych egzemplarzy samochodów na taśmie w Bielsku Białej.
I ten proces tworzenia to dawał dużo satysfakcji.
Lata siedemdziesiąte, a właściwie ich początek, to jest takie nagłe odkrycie, że właściwie można budować ten komunizm bez samoograniczeń, co w poprzednim okresie e, w ogóle nie wchodziło w rachubę. Że ten cel ideologiczny, cel <laughs> władz może być jakoś połączony z celami jednostkowymi, które oczywiście nie miały nic wspólnego z ideologią i które były prostym jak gdyby przekonaniem, że prostym dążeniem do polepszenia sobie życia, do podwyższenia standardu materialnego, do stworzenia, jeżeli nie sobie, to przynajmniej dzieciom lepszej przyszłości.
Dzień zbliża się już ten, zmieni się pieszych los. Piechur spełni swój sen, zasadą będzie szos, a świadomość mu zmieni dzień po dniu. Moto, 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 moto zbyt.
Na świecie był to drugi samochód w rodzinie na zakupy. My, cudem zmieściwszy do niego swoich najbliższych, ruszaliśmy dumnie w dalekie trasy.
Dech wstrzyma kraj, gdy wyruszy na raj. Fiat, fiat, fiat. Trzyma cię pas, ciśniesz nogą na gaz. Start, start, start. Dręczy cię myśl, żeby trudy te zniósł. Fiat, fiat, fiat. Bo jedno wiesz, przecież ma wygrać nasz nowy wóz. Fiat, fiat, fiat. Tak marzy się i śni szczęście swe za x lat. Szybko mijają dni, coraz bliższy Fiat. Dzień zbliża się już ten, zmieni się pieszych los. Piechur spełni swój sen, zasadą będzie szos.
Mały Fiat był wówczas symbolem no, wszystkiego właściwie. Jeżeli pan miał M trzy i małego Fiata i tam coś jeszcze, to pan już powinien być szczęśliwy. I to była cała teoria na ten temat. I te słynne konkursy, że trzydzieści osób wchodzi do małego Fiata, można nim jechać. Może to jest, miało być osiągnięcie na miarę światową, jeżeli chodzi o, o dostęp i o technologię i o to, jak to społeczeństwo skoczy natychmiast, prawda, jakościowo.
Chciałabym, żeby mój chłopiec także wygrał taki samochód.
Trudno w tej chwili przewidywać, kto, jeśli chodzi o wynik, wygra ten współzawodnictwo.
Naprawdę powinien wygrać ten, który ma największy zasób wiedzy.
Dla najlepszego, znakomitego, co traf.
To było symbolem rzeczywiście pewnego standardu i pewnego ideału czy celu życiowego. I Karwowski, który jest bohaterem tego czterdziestolatka, on, dla niego ten, ten, ten samochód to było wszystko właściwie. Ten, to było sygnum czasu zupełnie. Jego stopień zamożności to była jego duma, on tam, prawda, to reperował, jeździł, czyścił, dbał, polerował i tak dalej. Także to było sygnum czasu zupełnie, absolutnie. Maluch było czymś takim, co jest, co jest czymś nowoczesnym, czymś wspaniałym, czymś przyszłościowym. To było future kompletne tego, co miało się zdarzyć.
To,
Jak jedziesz, uważaj!
znowu ten aparat, no.
Co się stało? No co się stało? No jedź! No chyba mi nie powiesz, Stefan, chyba mi nie powiesz, że nie pojedziemy dalej. A tak Celina prosiła, żebyśmy byli punktualnie. No proszę, przecież wiesz, że czeka na mnie ten laser. A ludzie z całej Polski na parę tygodni naprzód czekają, żeby wejść na tę ścieżkę. Ona mi to załatwiła od ręki. I na tym polega prawdziwa przyjaźń, że ja mogę na nią liczyć.
Nic, nigdzie nie, nie pojedziemy, chyba że mnie popchniesz.
Ja?
Aha.
Czyś to oszalał?
No.
Jestem w szpilkach, w kapeluszu.
Matko święta, no to nie ma wyjścia. Albo zapalimy, albo się spóźnimy.
Pamiętam taką, taką rozmowę z kolegami, satyrykami. Niektórzy byli lepiej poinformowani, którzy mówią, no była ta narada słynna, będziecie mieli zamek, malucha, trasę, jeszcze nie widzieliśmy, że Łazienkowską, ale żadnych marzeń. Czyli to było coś, co, to był ele-, pewien element kontraktu, coś za coś, ale y, y, chwała chociaż, że ten kontrakt przynajmniej w tej części został wywiązany. Rzeczywiście y, Maluch nas przekształcił, przekształcił nas jako społeczeństwo z pieszych w częściowo zmotoryzowanych. Poza tym y, jego ogromnym walorem było to, że on, zwłaszcza na początku, był dostępny. To była, to była rzecz, na którą warto było składać, o której można było marzyć, ponieważ jeżeli marzenie jest zbyt nierealne, zbyt dalekie, zbyt nieosiągalne, to przestaje być marzeniem, a co najwyżej staje się elementem dodatkowego stresu. Czyli moim zdaniem mały Fiat miał, to, miał taki element motywacyjny, że było po co zarabiać, było na co składać. Bo na Mercedesa to raczej normalnie pracując człowiek się nie, nie pozbierał.
Wpadła mucha do malucha.
Powiedz mi, wiedźmo, kto mnie tak brodą i złotem ozdobił, powiedz, co się zrobiło ze mnie?
Uradzili razem, będziemy Pegazem. Wolno już było oglądać się na zachód i tak powstał nasz krajowy erzac dobrobytu, nowoczesności.
Król się zrobił.
Więc niech się nie odrabia to, co jest zrobione. Sięgnęła ręka głowy, znalazła koronę. A gdzie gminne sządry poddani moi, którym ja panuję?
Wszystko, co na tej ziemi moją władzę czuje, ptaszyny, skierka, chochlik, każdy kwiatek.
jest twoim.
Ja Balladynę zawsze uważałem za komedię romantyczną. Goplanę zawsze uważałem za wiedźmę, bo przecież to jest osoba okrutna. Czarownice jeździły na miotle. Otóż chodziło o coś takiego, żeby ona miała między nogami, siadając w tym stroju Barbarelli, coś błyszczącego, egzotycznego. Nie mogło być W F M K, dlatego że W F M-ką listonosz jeździł na wsi. To by było śmieszne. I się by nie skojarzyło z tym, czym się miało kojarzyć. To musi, musiało błyszczeć, musiało być nadzwyczajne.
Bo takie wozy oszczędzają ci butów. Ty będziesz wiózł z kozy minister za Forysia. Teraz jechać pora. Gdzie król jedzie?
Na ucztę ślubną do Kirkora!
Do
Pokolenie moje pochodzi z czasów, w którym w szkole mówiono, w którym ojcowi dzieciom mówili, mi ojciec powiedział, jak nie będziesz do osiemnastego roku socjalistą, to będziesz łobuzem. Z takich czasów pochodzimy. To nie był oczywiście ten socjalizm, to były te idee. To jest bardzo trudno wytłumaczyć ludziom, którzy byli wtedy dziećmi.
Władza pożądała sukcesu w każdej dziedzinie. Budowaliśmy przecież drugą Polskę, która miała rosnąć w siłę, w której ludziom żyłoby się dostatniej. Chleb, wydawało się, był. Przyszedł więc czas na igrzyska. A że pojawili się zdolni młodzi ludzie, widać los sprzyjał.
Czujemy się cośkolwiek zmęczeni, niemniej jednak szczęśliwi.
Chciałbym jeszcze podziękować za serdeczne powitanie, które na pewno będziemy długo pamiętać i do zobaczenia na krajowych stadionach. Dziękuję.
Po zielonej trawie piłka goni, albo my wygramy, albo oni. Albo będzie dobrze, albo będzie źle. Piłka jest okrągła, a bramki są dwie. Po zielonej trawie piłka goni, albo my wygramy, albo oni. Albo będzie dobrze, albo będzie źle. Piłka jest okrągła, a bramki są dwie.
Wy wszyscy młodzi jesteście skazani na anachroniczne myślenie. Wy w tej chwili patrzycie na ten ustrój tak, jakby był oczywistą rzeczą, że on się rozleci w osiemdziesiątym piątym roku. Jakby to była oczywistość. Nikt, włącznie z Kisielewskim, nikt nie wierzył, że to jest możliwe.
Co to jest socjalizm? Pytał jeden Polak drugiego w dowcipie z tamtych lat. To jest walka z trudnościami, jakich nie ma w kapitalizmie. Milion sto dwadzieścia pięć tysięcy ludzi wpłaciło pieniądze na małego Fiata. Kto nie chciał czekać, mógł go kupić za dolary albo ekspresowo. Światowym osiągnięciem było to, że kupując z drugiej ręki trzeba było zapłacić więcej niż za nowy. Produkcja nie nadążała za popytem, jak zresztą cała sztucznie pobudzona gospodarka. Ograniczenie konsumpcji spotkało się ze społecznym sprzeciwem. A na to władza miała jeden argument – siłę.
Dopuściliśmy się do tego, że chuligani, kryminaliści, pasożyci społeczni i wrogowie nasz, nam elementarnie zawładnęli Radomiem. To my, młodzi ludzie, robot, pracownicy, rodzice, wychowawcy, nauczyciele i przełożoni, jesteśmy normalnie odpowiedzialni za zniszczenia i wandalizm. Dlaczego też więc i my sami, klasa robotnicza, całe społeczeństwo naszego miasta, musimy przede wszystkim ponieść koszty z-, związane z jego odbudową. Kto niszczy, niech odbuduje. Żądamy surowego ukarania winnych wywołania zamieszek i licznych burd.
Ścieżki zdrowia są oczywiście bolesne fizycznie. Ja mam tutaj na myśli to przeganianie e, uczestników zajść na przykład w Radomiu przez tą ścieżkę złożoną dwie ściany policjantów, które biją e, przechodzących e, po środku. Ale one są nie tylko bolesne fizycznie, one również są potwornym ciosem zadanym w godność człowieka. One są również bardzo drastycznym ograniczeniem wolności i swobód cywilnych. Tak więc <clears throat> to ta euforia lat, początka lat siedemdziesiątych znajduje bardzo bolesne e, zakończenie, czy też można by powiedzieć, może lepsza byłaby metafora obudzenia, kiedy się okazuje, że mimo tych wszystkich zmian w gruncie rzeczy nic się nie zmieniło. Nic się nie zmieniło. E, wszystko pozostało po staremu. Żyjemy w tej samej rzeczywistości, tyle tylko, że przez powiedzmy pięć lat niektórzy zdobyli małego Fiata, niektórzy wyjechali na wycieczkę na zachód, niektórym udało się kupić dom na wsi czy wzbogacić garderobę.
Kiedy patrzę hen za siebie w tamte Lata, co minęły, kiedy myślę, co przegrałam, a co diabli wzięli, co straciłam z własnej woli, a co przeciw sobie, co wyliczę, to wyliczę, ale zawsze wtedy powiem, że najbardziej mi żal kolorowych jarmarków, blaszanych zegarków, pierzastych kogucików, baloników na druciku, motyli drewnianych, koników bujanych, cukrowej waty i z piernika chaty. O, nadzieja blaszanych zegarków, pierzastych kogucików, baloników na druciku, motyli drewnianych, koników bujanych, cukrowej waty i z piernika chaty.
Ja byłem w tym uprzywilejowanym położeniu, że dziennikarze byli grupą społeczną dopieszczaną przez system i talon na malucha dostałem stosunkowo wcześnie, ale dopiero później się przekonałem, że dostać talon i samochód to jeszcze nie wszystko. Problemy się zaczynały przy częściach zamiennych. Główny problem, z jakim się zetknąłem, to było zerwany pasek klinowy. Okazuje się, że po zerwaniu paska klinowego trzeba było pisać podanie do Polmozbytu w Lublinie, pamiętam to do dzisiaj podanie, i trzeba było uzasadnić, żeby przyznano mi nowy pasek klinowy. Opublikowałem to w Polityce, było masę śmiechu, bo jak uzasadnić zerwanie paska klinowego, uzasadniałem raczej swoje zasługi, że ten samochód będzie służył Polsce Ludowej. To się ukazało drukiem i przedrukowane zostało w Niemczech jako kuriozum gospodarki socjalistycznej. Ale więcej było takich rzeczy. Rozrząd trzeba było kupować za dewizy, bo w Maluchu wiele części było, stanowiło cenny wkład dewizowy. No, długo by można wspominać, ale jest to jakiś kawałek historii polskiej, kawałek mojego życia i myślę, że zostanę już Maluchowi wierny do końca, tym bardziej, że nie bardzo się wyznaję na tych innych nowych, dużych samochodach.
Maluch miał swój wkład w przywracaniu systemu rynkowego w Polsce. Wyładowane towarem autka ruszyły na podbój sąsiednich krajów, a później całej Europy. Propaganda znowu zachłystywała się sukcesami, a ludzie dowcipkowali. Mercedes kupił licencję na silnik Malucha do uruchomienia wycieraczek. I marzyli o nim.
W tej całej polityce konsumpcjonizmu modelu gierkowskiego byłem, był taki głęboki fałsz w środku, ponieważ było to w znacznym stopniu jednak działanie propagandowe, mające na celu poszerzenie tej sfery akceptacji przez społeczeństwo samej władzy. Natomiast mechanizmy gospodarcze nie pozwalały na realizację tego wszystkiego, co zapowiadano. I coraz częściej ludzie spotykali się, tak powiem, z tym, na, natykali się na ścianę, że mówi im się, czytają, że, że malucha może kupić każdy, a coraz mniej osób na tego malucha stać. Ponadto ich nigdy nie było tyle, ile ludzie chcieli kupić. Były kolejki, zapisy. To trzeba pamiętać. To właśnie w, w latach siedemdziesiątych utrwala się na kilkanaście lat ten społeczeństwo kolejkowe, społeczeństwo korupcyjne, bo żeby kupić tego malucha czy lodówkę, trzeba było przepłacić ekspedientkę czy kierownika sklepu. I te zderzenia tej propagandy, która mówi wszystko możecie, tak jest pięknie, z rzeczywistością powodowały, pogłębiały frustrację i wbrew oczekiwaniom władzy poszerzały zakres niezadowolenia, niesatysfakcji społecznej.
Mówi pierwszy sekretarz Komitetu Zakładowego Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej w F S M, towarzysz Antoni Huczek.
W ubiegłych latach najwięcej uwagi poświęcaliśmy sprawom budowy fabryki po to, żeby stworzyć warunki dla uruchomienia seryjnej produkcji samochodów. Dzisiaj coraz więcej uwagi poświęcamy sprawom socjalno-bytowym. Organizacja partyjna, związkowa, młodzieżowa i dyrekcja fabryki dużo uwagi poświęcają budowie mieszkań, ośrodków wypoczynkowych, żłobków dla dzieci, to co jest naszej załodze niezbędne. Zresztą nasza fabryczna gazeta Sonda systematycznie informuje załogę o tym i równocześnie mobilizuje ją do osobistego udziału w rozwoju bazy socjalno-bytowej. Uważamy to za jedno z naczelnych zadań obecnego okresu, żeby wraz z produkcją, zadaniami rosnącymi produkcyjnymi, załoga miała odpowiednie warunki pracy i odpowiednie warunki socjalno-bytowe.
Dystrybucja samochodu była włączona w system przywilejów, w system talonów, w system przydziałów i że tym systemem można było manipulować, to nie tyle samym samochodem, a właśnie tym, że przyznawano go jednym, odmawiano go innym. To samo dotyczy wszystkich pozostałych dóbr, które się w tamtym okresie pojawiły. Że można było oczywiście składać podanie o sto trzydzieści dolarów na wyjazd na zachód, ale nie każdy dostawał. Że można było ubiegać się o paszport, ale nie każdy go dostawał. Tutaj tkwiło, to znaczy nie w samej obecności owego samochodu, czy dostępie do dolarów, czy dostępie do wyjazdów tkwiła sedno manipulacji, lecz w tym, że były one rozdzielane, jak to się mówi brzydko, po uważaniu, wedle zasług i używane oczywiście jednoznacznie jako narzędzie skłaniania ludzi do wykonywania pewnych pożądanych dla systemu, niezbędnych dla systemu działań.
Otóż nasze społeczeństwo, przyjmując tego malucha, postąpiło tak, jak kiedyś mówił Piłsudski. Brać, ale nie dawać pokwitowania. Wzięło Fiata i robiło dalej swoje. To znaczy cieszyło się z malucha, ułatwiał życie, coś tam załatwiał, ale bynajmniej to nie załatwiało pretensji społeczeństwa do komunizmu i do ustroju, co się rychło okazało w roku osiemdziesiątym.
W systemie talonów rozchodziło się około dziesięć procent produkcji małego Fiata. Dysponentami szczęścia byli decydenci różnego szczebla, od kierowników resortu w Urzędzie Rady Ministrów, poprzez pierwszych sekretarzy i wojewodów, po dyrektorów i kierowników zakładów. Wszak musieli czymś nagradzać swoich zasłużonych. A w tym systemie samochód był dużo tańszy. Natomiast maluch przez społeczeństwo był kochany i znienawidzony zarazem, stając się jednak w wielu domach jeszcze jednym członkiem rodziny.
To wówczas ten przedział pomiędzy masą społeczną a elitami rządzącymi, nie tylko w Warszawie, ale także w terenie, stał się taki niezwykle wyraźny i nie miał on już takiego podłoża czysto ideologicznego czy politycznego, ale po prostu ekonomiczne podłoże. I tym był dotkliwiej odczuwany przez społeczeństwo zachęcane do wysiłku, zachęcane do kupowania, przed którym taki miraż dobrobytu przez kilka lat przed, przedstawiano. Błąd ideologiczny i przeinwestowanie gospodarki zmusiły władze do podjęcia radykalnych decyzji cenowych. Podwyżka cen wprowadzona dosyć niespodziewanie spotkała się z protestem w kilku miastach, zwłaszcza w Radomiu i w podwarszawskim Ursusie miały miejsce rozległe strajki. Władza przestraszyła się tego, szybko się wycofała, ale nie zaprzestała ani propagandy przeciwko tym, którzy uczestniczyli w strajkach, ani szykanowania W części strajkujących. Kilkaset osób zostało uwięzionych, zaczęły się odbywać procesy. Najczęściej były to procesy o tak zwane chuligaństwo czy warcholstwo. I wówczas nastąpił po raz pierwszy w historii Polski i w ogóle w historii systemu komunistycznego to połączenie wysiłków inteligencji, intelektualistów i robotników. W obronie prześladowanych, rekryminowanych robotników stanęła grupa inteligentów, grupa intelektualistów opozycyjnych wobec systemu, ale którzy nie mieli poprzednio jakby takiego punktu wyjścia do swojego sprzeciwu, który by był społecznie zrozumiały, akceptowany. A obrona robotników prześladowanych była powszechnie akceptowana i to dało ten, stało się tym punktem wyjścia do zorganizowania Komitetu Obrony Robotników, później Ruchu Obrony Praw Człowieka i Obywatela i powstała zorganizowana, mająca długofalowy program opozycja demokratyczna w Polsce.